Te divisa preciosa Como remolino Es cada trampa del destino Como conquiertas a Eva Y Ona y Eva Tus rodillas como es que vuelas aun contra corriente Brillas única entre tanta gente Mi aporte sigue pelos como el sonido Es que este sueño que creí perdido es muy difícil de explicar Szefu Niu. Niebawem targi w Las Vegas. Nie największe, ale ważne. Mają długą tradycję. Zawsze na niej jeździmy. Dotąd zajmował się tym Juan Carlos Caballero. Świeć panie nad jego duszą. Jeździł z Fernandem i Santim. Prawda? Tak. To weszło w zwyczaj. Jednak w obecnych okolicznościach postanowiłem polecieć tam osobiście. Ale nie uśmiecha mi się samotna wyprawa do Vegas. Przeglądam płytę, i albo jest źle nagrana, albo mam wirusa. Proszę sprawdzić. Dobrze, sprawdzę o co chodzi i naprawię. Mam nadzieję. Skąd pani ma to CD? Bo co? Co ci tak dziwi? Mów. I wchodzimy do systemu. Proszę, jesteśmy w komputerze Santiago. To takie proste? Tak. To no ile ma się klucz, który zainstalowałem w pańskim systemie? Oto kopia, gdyby chciał go panu umieścić w innym komputerze. Wiadomo, Vegas to nie tylko praca. Rozumieję, panie? Tak. Nie. Będę oczywiście na targach, ale zamierzam się również dobrze zabawić. Kto szybko daje, dwa razy daje. Kto daje? Co daje? Mówi pan, że jedzie, ale tak, jakby chciał pan nas ze sobą zabrać. Tak? Nie. Chciałem tylko powiedzieć, że pani Evo Mario i pani asystentka Mimi powinnyście się wybrać na takie targi. Po co? Bo nie rozumiem. To świadczy o poziomie zaangażowania firmy w tego typu imprezy. Miałem na myśli tylko to. Panie wybaczą. No Ostatnia pytanie. Jeszcze jedno. O co chodziło z tym dawaniem? Dziewczyny dają kawę w recepcji. Chyba chciał cię zaprosić, ale zobaczył mnie i się speszył. Myślisz? Ja w Vegas z misiaczkiem? Może jeszcze zostaniesz z panią Reyes? Nie gadaj. Żyję nadzieją. Skąd pochodzi to CD? Dali mi na zebraniu. Czemu tak wypytujesz? Jest źle wypalona. Może mieć trojana. To bardzo groźny wirus. Trojana? Zwrócę płytę osobie, która mi ją dawa, i powiem jej do słuchu. To niebezpieczne. Sam usunę wirusa i ją pani oddam. Nie. To dowód na kracią robotę pewnej karierowiczki. Wyleci za to. Nie. Przeczyszczę to antywirusem i oddam. Zaraz. Czemu się tym tak przejmujesz? Nie chcę, żeby wirus się rozprzestrzenił, bo będę musiał czyścić całą sieć. Za to ci płacą. Idź już. Wynocha. Jazda stąd. Odbieraj telefony i nie życzę sobie więcej takich pomyłek. Rozumiesz? Tak. Przepraszam. Musimy porozmawiać. Czego chcesz? Dałaś mi płytę z Trojanem. Wiem to od Feliksa. To tak, pracujesz? Przelecę ją antywirusem. I wypalę jeszcze raz wielkie mi rzeczy. Zdarza się. Słuchaj no, karierowiczko, powiem wprost. Odczep się od tego, co moje. O czym ty mówisz? Nie znoszę twojej dwulicowości. Nie obchodzi cię płyta, szukasz pretekstu do kłótni. Ale nie dam się sprowokować. Wracaj do pracy. Nie mów mi, co mam robić, dobrze? Niedobrze. Odpowiadasz za kontakty oraz za umowę między firmą a społecznością Mahaba. Więc rób swoje i lepiej się postaraj. Doczekasz się. Trzymaj te swoje brudy. Jakim cudem płyta trafiła do rąk Rebeki? Dostała ją na zebraniu. To ta sama, którą mi dałeś? Ta, z którą miał się pan włamywać do cudzych komputerów? Obłęd! Ale pani Orpesa nic nie zrozumiała? Nie sądzę. Powiedziałem, że chodzi o wirus. Może udaje idiotkę? Była u mnie w domu. I... tak? Przyszła po dokumenty. A co cię to obchodzi? Przepraszam. Idź już. Odnieś talerz, odrób lekcję i będziesz mógł się pobawić. Lidio, Zawiesz go potem do ogrodu. Tak, proszę pani. Pościgamy się? Uważaj, bo upuścisz. Co tam, mamo? Właśnie zjedliśmy. Jesteś zadowolona z córki pani Lupe? Tak. Znala Lita od urodzenia. Świetnie się dogadują. Dobrze, że ją zatrudniłaś. To porządna dziewczyna. Jestem spokojna o małego.

Źle Cię traktuje, a Ty dbasz o niego jako małe dziecko. Nie widziałam go jeszcze tak przybitego. Martwię się o niego. Co mu się stanie? Nic. Zdenerwuje się? Nic nowego. Nie poznałabyś go. Myślę, że naprawdę się zmienia. Jest zupełnie inny. Wątpię. W tym wieku ludzie się nie zmieniają. Zwłaszcza z podłym charakterem. Nie mów tak o nim. Przecież to twój ojciec. Przejmujesz się bardziej od niego. Nie chcesz? Trudno. Ale wiedz, że masz u nas swój dom. Trzymaj się. Cześć, córciu. A gdybym tak u niej zamieszkała, zapraszam. Co za miła niespodzianka, proszę siadać. Cała przyjemność po mojej stronie. Dziękuję, że mnie pani przyjęła. Napije się pani czegoś? Nie, dzięki, Czapino. Możesz nas zostawić. Mąż wrócił? Nie. Jeszcze jest w podróży w interesach. Dlaczego się pani martwi, skoro to tylko wyjazd służbowy? Takie tam moje sprawy. Czemu zawdzięczam tę przyjemność? Jak to? Przecież jesteśmy przyjaciółkami. Będę panią odwiedzać, kiedy tylko pozwolą mi na to obowiązki. Cudownie. Niemal nie wychodzę. Męża nie ma, syn w podróży, więc najczęściej siedzę sama. Jesteśmy umówione. Mam wolne popołudnie. Pospecerujemy sobie. Może pójdziemy na kawę? Nie, na herbaczkę. A może do teatru? Dawno tam nie byłam. A tak bardzo bym chciała. Obejrzeć przedstawienie, czy, czy w nim zagrać? Ewo, obejrzeć. <failures> Ostatnio w niczym mnie nie obsadzają. Zagrałabym, ale nie mam propozycji. To, Taka jest ta branża. Producenci to durnie. Co chciałaby pani zobaczyć? Uprzedzę Czepinę. Teatr. Nie zagram, ale chociaż pooglądam. Dziękuję, droga Ewo. Pierwsze dni będą trudne dla wszystkich ale przyzwyczajimy się. Nie załamuj się. Nie wiem, czy przywyknę do tej pustki. Głuchnę od tej ciszy. Czas leczy rany. W weekend dom się wypełni hałasem i porozrzucanymi zabawkami. A ty będziesz się cieszył obecnością Lalita. Jak taki malec może zostawić tyle pustego miejsca? Rozumiem cię. Ale pamiętaj, że gdziekolwiek mieszka, kocha cię jak nikt i nigdy nie zapomnij spędzonych tu lat. Kochałeś go zawsze jak syna i w pewnym sensie zastąpiłeś mu ojca. ojca. Całymi miesiącami knułaś z córką, żeby go stąd zabrała. Zostaliśmy sami przez ciebie. A teraz wyjeżdżasz mi z czymś takim? Żartujesz sobie ze mnie? A skąd? Mówię tylko, że zastąpiłeś małemu tatę i dlatego tak cię uwielbia. Trzeba było przyznać to wcześniej. Milcz, jeśli masz wygadywać takie bzdury. Zamknij się, jesteś nie do wytrzymania. Chciałam tylko zrujnować mi życie, jak zwykle. Od ślubu nic innego nie robisz. Jesteś skończoną idiotką, szkoda słów. Zamknij się, bo nie ręczę za siebie. I żebyś mi potem nie chodziła zaryczana. Yas Dość, ani dnia dłużej, nigdy więcej. Wiesz, że to nasze ostatnie popołudnie w narzeczeństwie? Za dwa dni będziesz panią Escudero. To dla ciebie takie ważne, a dla ciebie nie? Bardziej mnie ciekawi, co do mnie czujesz. Po co o tym teraz rozmawiać? Zawsze powtarzasz, że przy mnie znajdziesz szczęście, stabilizację, że będę idealną żoną, ale nigdy nie mówisz, że mnie kochasz. Sama nie wiem, co myśleć. Pozwól mi to powiedzieć. Raz zwątpiłem do tego stopnia, że zostawiłem cię przed ołtarzem, bo nie byłem pewien swoich uczuć. Ale teraz już wiem, że cię kocham i marzę o tym, żebyś została moją żoną. Aj, Hola, Dzwonię tylko, żeby sprawdzić, jak ci się mieszka z synem. Co za radość. Daj znać, gdybym mógł się na coś przydać. To ja dziękuję. Do zobaczenia. Rebeko. Dobrze, że cię widzę. Kotku. Tylko nie kotku. Nawet nie próbuj mnie szantażować. Nie zamierzałam nikomu mówić o kaszalocie ani o nas. Nie udawaj. Cwana jesteś. Mylisz się, jeśli liczysz, że powiążesz mnie z tym przekrętem. O czym ty mówisz? Nie znajdziesz dowodów, że to ja. Nie wtykaj nosa w nie swoje sprawy. Zaraz. To twoja sprawka? Wrobiłeś Juana Carlosa? Piąty rząd. Cudownie. Dwie strony medalu. To klasyka. Grałam w tej sztuce wiele lat temu. Dlaczego chcę ją pani obejrzeć? Niestety prawda bywa dziwniejsza od fikcji. Proszę mówić po ludzku nic nie rozumiem. Nie sądziłam, że spotka mnie to, co bohaterka sztuki. A co się z nią stało? Nie znam treści. Wie, że jej mąż ma drugą rodzinę. Słucham? Modesto, jak w tej sztuce, mówi, że wyjeżdża w interesach. A tak naprawdę. Udaje się do innej kobiety i swoich dzieci.